I witam was w moim czwartym odcinku serii Kanciasta Codzienność. Może najpierw pokażę, jakie się zmiany zaszły. A mianowicie znalazłem w końcu krowy, mam enchanting, mam tutaj ulepszony kilof na niezniszczalność i łuk na moc. W skrzynkach nic nowego nie mam. Z czego że mam naprawdę dosyć dużo żarcia. To jest, no tu na przykład mam. Tutaj na dworzu co zaszło. Tutaj mniej więcej skończyłem mm, ten miejsce, gdzie mam portal. Trapienie z tą górą, bo jest taka wąska. Tam mam krowy, tam mam kurczaczki, przenios przeniosłem. To jest ich dosyć czarny kurczak. O, wydawało mi się. No, to takie bugi. Tu mam dwie krowy. No już się rozmnażałem, ale w większości je. No co, co rozmnożyłem, to zabiłem. Tu jest ta hodowla. Już jest skończona. Przerobiona. No i zrobiona porządnie. Tu nic nie mam. Tu jest guzik i on otwiera wszystko. Czekajcie, zobaczę. I tutaj otwiera wszystko. To takie zmiany, jakie zaszły pomiędzy trzecim odcinkiem a tym. A dzisiaj postanowiłem, że się zajmę y, oborą. Czy chlewem. Y, oborą dla krów. Jakimś wybiegiem, coś w tym stylu. Mam tutaj... Aha, no właśnie, jeszcze jedna rzecz tutaj. Mam wykopane takie pomieszczenie. Jest to magazyn. Skrzynki będą szły tutaj tak. Tak będą szły. Na razie jeszcze nie jest skończone i tutaj tak samo. A nie skończyłem, ponieważ doszedłem do wniosku, że naprawdę długo nie nagrałem nic, więc zamiast tego kończyć, nagram coś. I też tak zrobię. Niestety mam bardzo dużo itemów, co jest ogromną wadą jak dla mnie w chwili obecnej, ponieważ nie wiem, gdzie tego wszystkiego trzymać. Sami wiecie, jak to jest. No jak widać, jeszcze to... E, no to ja może zrobię, szybko się przygotuję i zaraz wracam. Oj, oj, oj. No i to by było na tyle, już jestem przygotowany. A nie, już spałem. No to możemy iść się zająć, jeszcze zaczynam jakieś zboże. Mam jedno, to się potem przyda, żeby je przeprowadzić. Oborę myślałem, że wybuduję. Niestety troszeczkę dalej, bo na bagnach. Oczywiście potem zrobię most, też takiego typu, czyli mostom i cobblestone, ponieważ mam tego pod dostatkiem. A że bagna są niezaaranżowane, tutaj ten teren bagienny w ogóle, To postanowiłem, że tutaj wybuduję tą oborę i pastwisko. No, oczywiście projektu żadnego nie mam. Na spontana będę to robił. Niestety. A jakby co, to do krów naprawdę długo wędrowałem, miałem nagrany odcinek, ale niestety zapomniałem włączyć yy, mikrofon. Jeszcze łopaty nie wziąłem, to ja szybko skoczę po łopatę i zaraz niestety się znowu widzimy. I tak zrobiłem sobie nową diamentową łopatę. No, ponieważ ponieważ y, lepsza będzie diamentowa, dłuższa i w ogóle. Tak, patrzyłem też, mi chyba zostało dwanaście czy trzynaście diamentów, a chyba dwanaście. I więc je na razie postanowiłem zostawić. W razie czego jeszcze na miecze, kilofy. Oprócz tego sobie jeszcze zrobię na pierśnik. Tak. I co do tego planu, co podawałem pod odcinkiem z ogniem i mieczem, to naprawdę nie będę go realizował. Ponieważ nie za bardzo mam teraz czas, żeby nagrywać jak według planu. Ale mniej więcej to mogę powiedzieć, że na pewno będzie minimum jeden odcinek z każdej mojej serii w tygodniu, to jest pewne. I to się postaram realizować. Co jeszcze mogę powiedzieć takiego na temat tego planu? No to, że w tym tygodniu naprawdę, bo jest wtorek, chyba tydzień czy dwa nie nagrywałem, więc na pewno jeszcze postaram się w czwartek dodać ogniem i mieczem i w piątek albo w sobotę symulator farmy. Tylko naprawdę nie wiem, coś mam z intrem i sorry za intro, że tak piosenka, y, muzyka jest w intrze za każdym razem jakieś inne. Ale nie chce mi się zapisać i za, za każdym razem szukam jakiejś innej i dopasowuję. Więc nie, proszę was, nie hejtujcie tym. Bo to naprawdę nie jest moja wina. No dobra. Ja tak patrzę, to dosyć to duże będzie. Chyba będę musiał znaleźć jakąś pustynię czy coś. Piachu nie, piasku nie mam. Chociaż, a tam jest dużo piasku. No właśnie. Myślałem, że piasku nie mam, ale patrzę, to piasku mam pełno. Potem pójdę go nazbierać. Naprawdę szkła nie mam. Nic, a nic. Tak samo planuję jakoś znowuż dom sobie rozbudować. Już mi się wydaje, że jest trochę mały, a jak nie, to jakoś go udekorować w środku. Jakieś obrazy czy coś, ale najpierw zrobię tą hodowlę krów, ponieważ potrzebuję stały dostęp do jedzenia. Bo to żarcie też mi na długo nie starczy. Znając mnie.
No właśnie, żarciu mowa. Yy, tak, zupdate'owałem sobie Minecrafta na wersję jeden cztery pięć. Nie wiem, jakie zmiany doszły jeden cztery pięć. Więc jeżeli wiecie coś na ten temat, mi się wydaje, że tam nie, nie doszło dużo zmian, to proszę was, napiszcie mi w komentarzach. Zaczynamy. To... Hmm. To tu gdzieś będzie mniej więcej. trzy, cztery, zero, trzy. Hmm. Tak nie pasuje. Fajne to, że tak doszło takie coś, ale tu by mogło być jednak na rogach, by mogło się robić w taki styl, że tu będzie, no że <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć. No ale dobra, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Oby byście mieli. Obyście wiedzieli, o co chodzi. Bo ja nie za bardzo mogę wam to wytłumaczyć. Cztery, dwa. O. Akurat dobrze się teraz fajnie robi. Jeżeli mi zabraknie drewna czy czegoś w tym stylu, to sobie po prostu pójdę nazbierać. Hmm. Dobra, mniejsza to na razie to tu zrobię całe. Nie no, taka ściana zwykła nie może być. O, coś takiego. Jak to w oborach yy, z dużych okien nie ma. Wiecie. Mhm, tak. Gdzie przejście? Nie, nie. Tu chyba zrobię jedno takie większe. Po prostu oddzielone na przykład jakimś filarem. Tak. Wtedy. No zresztą co się... <clears throat> Przepraszam was, yy, zaraz jakoś się zrobi. Trzy. No naprawdę coś mi się wydaje, że mi zabraknie yy, ciemnego drewna. To też po nie sobie pójdę. Nie wiedziałem, że to takie duże zrobię. A że to robię na spontana, to wiecie, jak to jest.
Ale i tak się staram surowce po nagraniu zdobywać. Dobra, jeszcze trzy. To zobaczę, jeszcze coś działam. No, jak widać, za dużo nie zdziałałem. To na pewno jeszcze to powypełniam. Choć zresztą tu okna jednak będą tak jak porobione. Krowy też muszą mieć jakieś okno na świat. A nie. Tak. Trzy. Dobra, to ja pójdę po sobie pozbierać belek. Tyle belek myślę, że powinno starczyć. Jeszcze noc się robi, nie. Zaraz pójdę spać. Myślę, że tyle belek wystarczy na skończenie tego. Kurde, siekierka mi się skończyła, dobra. Ja szybko pędzę do domu się przespać. Zrobię sobie następną siekierkę i zaraz wracam. No nie wiem, czy to ma sens iść. Nie, to zrobię szybko, krótkie cięcie. Już jestem, już się przespałem, siekierkę też mam. To możemy iść dalej budować. To trzeba to wymienić. No, to nie będzie to obora jakaś rewelacja z tego co ja wiem. Tak mi się to fajnie wyobrażało, gdzieś widziałem jakiegoś youtubera. Czy nie to tak fajnie zrobione. Ale jeżeli on to miał fajnie, to ja będę miał głupio z moim życiem. Ja coś podobnie. Ja tylko trochę sobie to chcę przerobić. A jak widać, coś mi to nie wychodzi. Ale trudno. Kto tu? Aha. Tak. To chyba też nie wyjdzie za fajnie. Jeszcze nie mówcie, że mi wełny zabraknie. A raczej tam mniej więcej wiadomo, o co będzie chodziło. Kurczę, to też tyle wełny idzie. Rzeczywiście, naprawdę dużo wełny idzie. To muszę jakoś to ograniczyć ilość yy, zużywanej wełny. Ponieważ wełny więcej w domu nie mam. A zanim pozbieram, to też trochę czasu minie. Albo to zrobię z jakiegoś innego surowca. Wiem, cobblestone jest ładny i tak zrobię jednak z cobblestone'a. Cobblestone ładnie wygląda z ciemnymi deskami.
Tylko szkoda, że nie zmienili tekstury cobblestone na takie jak jest w ekwipunku. To są takie małe detale i nie wiem po co to zmieniali ogółem. Chyba mi się cobblestone podoba tam w alfie, co chyba był te alfa jak wychodziła, to chyba były najlepsze okresy Minecraftu. Ale dobra. Nie można wszystkiego wymagać od życia. Niestety. Tak. A chyba zrobię takie małe okno. To jest w końcu obora. Czyż nie? Jak to wiesz? No nie wygląda to najgorzej. Fajny taki motywik. Tu z oknami nie wiem jak to zrobić. Z tego co ja wiem, to krowy nie mogą mieć tak za nisko, wtedy one naskaknie te okna. Jakieś głupie. Więc to tak zostawię. No nie. Dobra. To ja nie wiem. Teraz muszę pomyśleć, czy zrobić cięcie i pokazać wam, jak to ogółem wyszło. Czy może lepiej całe budować. Albo po, y, poza nagraniem. Nie wiem, jeszcze zobaczę. Naprawdę zastanawiam się nad zrobieniem cięcia, cięcia i to wszystko za skończyć budować, byśmy się wtedy spotkali z powrotem. I chyba też tak właśnie zrobię. No to więc czekajcie, aż skończę. Znaczy wy nie będziecie czekać, to będzie dla was trwało chwilkę. Ale dobra. I już jestem. Skończyłem. Mniej więcej to wygląda tak. To raczej nie jest nie wiadomo jaka rewelacja. Ale mi się wydaje, że to wygląda ogółem spoko. Teraz jeszcze tutaj taki yy, motyw chciałem mówić. Jeszcze podłogę szybko wymienię. I zrobimy ogrodzenie i zacznę przyprowadzać tutaj krowy. Zaraz je rozmnożę i, i ogółem rzecz tego typu. Szkoda, że nie zrobić jakichś bloków z, z, z tego zboża. Fajnie by, by, by był taki motyw, motyw fajny wyścielenia u krów. To by było na przykład fajne. No ale dobra.
Może kiedyś to dodadzą. Albo jest w wersji jeden cztery pięć. A chyba raczej nie. Z tego co pamiętam, to w Mo Creatures był takie coś, ale nie szło tego stawiać. I się zastanawiam, jakby wyglądało, gdybym z, taki, gdybym z melonów zrobił tą podłogę. Ale niestety na razie melonów nie znalazłem, więc jedynie dynie. A z dyni raczej fajnie to nie będzie wyglądało. Ja jeszcze szybko potem pójdę już do domu się przespać. Wtedy wezmę płotki, zwierzęta i już sprowadzę. Tutaj tak podłoga z białej wełny, żeby to, żeby im fajnie było, miło. Jeszcze jakiegoś psa będę musiał przygarnąć. Żeby takiego... O wow. No sporo widzę wełny mi zabrakło. To dobra, ja jeszcze zobaczę co mam w domu. Jak nie będę miał, to zrobię cięcie znowuż. I znowuż będę chodził. I przez kolejne dwie godziny będę zbierał wełnę. O, już jest jedna owca, chodź. Siema. Owiec w tej dżungli jest dużo, ale ciężko się po tej dżungli chodzi. Więc będę się jakoś przeżyć. Tak, i coś takiego wymyśliłem na lampy teraz. Takie zwykłe są, się zrobiły, mi się wydaje, że są takie nudne już. O, fajnie, będzie dużo zboża od razu. Dobra, to ja idę spać. Pójdę rano zbierać wełnę, jeśli nie mam nic w skrzynce. A jeżeli mam, to będzie fajnie. Nie mam, dobra. To ja idę spać. Pozbieram sobie jeszcze wełny i zaraz się widzimy już po raz setny. Już jestem, pozbierałem wełny. Mam nadzieję, że to starczy. Tak, dwie pary nożyczek straciłem aż przy tym. To jest naprawdę dużo. Glowstone się przyda. Glowstone się przyda. Ale widzę, że mam mało drzewa. Na płotki. Więc raczej użyję wszystko już co mam. A jedynie potem nazbieram nowego drzewa do codziennego użytku. To raczej nie starczy.
Bo nie wiem, powiedzcie mi, jaka jest dobra technika y, ogółem hodowania zwierząt w Minecrafcie. Bo ja zazwyczaj hodowałem, że tam miałem powiedzmy y, parkę czy dwie pary i wtedy po prostu y, to co urodziły się nowe, to zabijałem stare. I tak non stop robiłem. Ale powiedzcie mi, czy to jest lepsze, czy na przykład y, hodować ich, nie wiem, jakieś sto, no nie no, bez przesady, ale jakąś większą ilość. I czy potem na przykład y, tam pozabijać większość i znowu hodować tak, w takiej dużej ilości. To musicie mi powiedzieć, naprawdę ja nie wiem. W Minecrafcie rzadko hodowałem zwierzęta. Zawsze żyłem z chleba czy z takich rzeczy. Ale dobra. O, jakie szczęście, że wełny starczyło. No ale bym miał drugie zastosowanie na, y, na tą wełnę. Ale nie wiem, mam jej za mało. Tu muszę fajnie objąć. Nie, nie obejmę tego bajerka. Szkoda. Tu widzę, że będę musiał zrobić następną furtkę. Czy one tu przeskoczą? Nie. To dobrze. Musiał też mączkę. Nie, no to zagroda wcale taka duża widzę nie jest. No zresztą to nawet dobrze. Nie wiem, czy mi się wydaje, że ona nie to taka potężna wręcz. Ale dobra, nie jest, to nie jest. Dla mnie lepiej. Nie będę musiał tak ich szukać potem. To teraz mi pozostało tylko dwie rzeczy. Wstawić szyby. O dziwo. No nie sięgnę. No nie wiem, jak to wstawić tego glowstone'a. A, w dupie to postawię. Wiem, tak byle jak, ale dobra. To mniej więcej to wygląda tak. Teraz pójdę jeszcze zrobię jakieś trzy. O, slime bole. Mam trzy, trzy, to sześć i dwie. Osiem jeszcze zrobię tych yy, furtek. No jak zwykle drzewa nie mam.
Kurde. Dobra, zaraz coś się wynajdzie. Jakiś tu się gówna pościna i będzie. Dobra. Starczy. Będzie musiało być osiem będzie. To jest osiem razy cztery, trzydzieści dwa. To jest trzydzieści dwa patyki i szesnaście desek. No zobaczymy, ile do desek. szesnaście muszę sobie zostawić. Jeżeli z tego da trzydzieści dwa deseki, no, patyki raczej. A widzę, że nie dało. Może jeszcze jakieś drzewo znajdę. Nic naprawdę. Nic nie ma. Dobra. Jeszcze pójdę jedno ściąć tutaj takie. Tak, ten klocek to jest mniej więcej też po to. Tak, naprawdę wiem, to głupio wygląda tutaj. A na środku to wygląda ładnie, to mi wystarczy. Potem będę rearanżo-, za-, rearanżowywał tą dżunglę, to to jakoś tam ładnie ten schowam. Ukryję. Czoczo. Dobra. Teraz chyba już starczy. Zauważyłem, że takie te drzewa, co przed chwilą ścinałem, to one mają zazwyczaj tylko jedną wysokość, siedem kratek. Jest trochę, mi się wydaje, mało. Jak na takie coś. Teraz za dużo. Dobra. To teraz wam jeszcze. Kurde, naprawdę nie mam miejsca w skrzynkach. No, naprawdę nie ma miejsca w skrzynkach. Szkoda. Jeszcze tu może coś się upcha. A jednak nie jeszcze, jednak mi jedenaście diamentów zostało. Dobra, na pewno muszę wziąć to. Dobra, mniejsza o to, ten dirt zaraz cały wywalę sobie, potem porobię porządki poza nagraniem. A teraz wam pokażę, jak działa moja farma pszeniczna. A mianowicie powiedzmy sobie tak. Idę, przychodzę, jestem głodny. Pociągam za dźwignię. Woda spływa, wszystko psuje. Chwilę poczekam, aż spłynie do końca. Wszystko pospływa. Wtedy wychodzę. Zamykam. Idę, zbieram wszystko.
I mam nasionka, pszenicę i się jeszcze raz motykę, nie wiem, to trudno. Nie chcę się teraz lecieć do domu specjalnie i marnować cenny czas na nagraniu. Ale chyba przeżyjecie, że jednego nie posiałem. I wtedy myślałem, że będą kolejne piętra, gdzie będzie marchew i ziemniaki. Będą tylko takie trzy. Potem jeszcze może będą do grzybów. Nie wiem, zobaczę. Teraz trzeba wyciągnąć swoją broń specjalną. Chodźcie, idziemy. Ej. A czemu nie chcecie iść? Co ja was maltretowałem? No zobaczcie. Teraz się ruszyła. Ten wziął siekierę. Zaraz wezmę miecz, to zobaczymy, kto się ruszy. Ej. Ej, ty też. Chodź. Tak, ty też, chodź. Idziemy. Jakie głupie... O, idą. Chodźcie. Trzcinę potem jeszcze zbiorę. W kolejnym odcinku myślałem, że zrobię farmę trzciny. Ej, to jest dziura. Tu chodźcie, szybko wodą pójdziemy. Jakby wpadli do dziury, znowu żebym miał akcję ratowniczą krów. No chodźcie, zaraz będziecie mieli młode. Się zastanawiam, jak te krowy mogą się kopulować, jak nie wiadomo, czy to są dwie samice, czy dwa samce. Albo jedna samica i samiec, więc to jest dziwne. Te krowy raczej wyglądają tak samo. Obydwie mają wymiona, więc to trochę dziwne się wydaje. No, mi to chodzi na to, że to są dwie samice. Chodźcie. Jest trochę dziwne, że dwie samice potrafią mieć dzieci. No już szyby wstawię poza, na, poza nagraniem. Teraz jeszcze... O, to będzie dobre, szybko. Tylko tu jeszcze je pozamykam. Póki mają młode, no tu na przykład, albo jakieś... Jakoś zaraz wymyślę i zrobię tak, że młode będą na przykład w środku, a stare będą na zewnątrz krowy.
A jak nie, to nie wiem już naprawdę, co zrobię. Zobaczę, które będą szły do mnie. Wszystkie. Chodź, jedna stara, chodź. Chodź tu. Chodź tym. Idziesz czy nie? No chyba są za wąskie na dwa. Na jedno. Ty tam młoda siedź, chodź. Ty masz iść z rodzicami. O, już nie ma go, szkoda. A co, co tu tam leży exp? A no właśnie, teraz za dopuszczanie też wypada exp. Fajne to w miarę. No to mniej więcej tak by się zakończył dzisiejszy odcinek. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie mój kanał. Już to mówię zapasu, zapas w zapasie. Ale jeszcze pójdę do domu, kilka rzeczy jeszcze porobię. Ale jedno jest pewne. Komentujcie. Nie musicie subskrybować, ale komentujcie. Dla mnie komentarze są ważniejsze niż takie łapki w górę. A więc... Już tu ładnie stanę. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie mój kanał. Cześć, nara.